Cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w szesnastym odcinku z serii Zagrajmy w Demon's Souls. I w tym odcinku nie ma co przedłużać na samym początku, ponieważ czeka nas walka z królem Boletarii, czyli z Allantem. Ale najpierw sprawdzę swoją e, tendencję, czy jestem w stanie wejść już do tamtego miejsca, e, o którym wam mówiłem już wielokrotnie. E, otóż o tym miejscu na samym początku. E, Tam po lewej stronie jest taka brama i jeśli mamy White Tendency, Pure White Tendency, to będziemy mogli sobie tam wejść. Zobaczymy, czy mogę tam wejść, czy dopiero po pokonaniu Allanta, bez straty życia będę taką miał możliwość, więc zobaczymy. Mm, chcę tam wejść, dlatego że jest to bardzo istotne miejsce, ponieważ znajdziemy tam fajną duszę taką, duszę, tak, do ulepszenia tego miecza e, Dragon Bone Smashera, ponieważ ten miecz ulepsza się przy użyciu takich bardzo specjalnych i rzadkich dusz. E, dobra, w, tym, w takim razie... A, cholera, nie ma niestety. Jezu, jaki mi damage zadaje, praktycznie zerowy. Dobra, weźmy sobie zieloną trawę, no i co? No i wracamy, bo niestety nie można. E, I przenosimy się od razu do Archstone'a odpowiedniego. Mm, oczywiście z Nexusa do Archstone'a tego ostatniego z Boletarii, jaki mam na razie odblokowany. Dobra, już zaraz powinienem się... O, już jestem w Nexusie. W takim razie przenieśmy się jeszcze raz. Oczywiście nie w to samo miejsce, tylko do Penetrator Archstone, ok. No, no i się już przenosimy. E, słuchajcie, boss e, Allant dwunasty, mm, właściwie Allant, to jest jedyny taki boss w serii Souls, który, tak jak już kiedyś mówiłem, jest w stanie nas swoim atakiem pozbawić soul levela, czyli po prostu wysysa nam level. E, dzięki temu, no, tracimy statystyki naszej postaci. Może być sytuacja, że na przykład stracimy siłę, bo nam wyssie akurat siłę, na przykład dwa punkty lub nawet trzy mogą się zdarzyć, jednym swoim e, atakiem, a potrafi tymi atakami strasznie spamować. No i wtedy na przykład tracimy siłę przez jego atak i mamy taki magiczny napis, że nie jesteśmy w stanie używać tego, tej broni, tego miecza akurat w moim wypadku. No i wtedy była dupa, bo już jestem skazany bezpośrednio na śmierć, więc trzeba bardzo uważać na ten oto jego atak. Zresztą mam nadzieję, że nie będziecie mieli okazji yy, zobaczyć tego, że ja nie będę miał okazji, żeby wam to prezentować i doświadczać tego, no ale różnie bywa. Dobra, zetnę go sobie. Oj. Dobra, tędy wyjdziemy sobie. Pięknie. Na samym początku też musimy rozwalić y, tych trzech tutaj fantomów. Oczywiście te jaszczurki tego lizarda y, kryształowego nie będę gonić, dam mu spokój i tak już tam ucieka. To jest taka trochę podpucha. A może... Czekajcie.
No, nie, no dobra, dam mu spokój. Dam mu spokój, myślałem, że go jeszcze jednak zabiję jakoś, ale niestety przetrwał. Dobra, ten pierwszy z mieczem jest prosty. Tam dalej mamy, tą po lewej to jest łucznik, właściwie łuczniczka. A ten z prawej to jest niesamowicie denerwujący e, wojownik, taki... Oj, prawie go trafiłem. Taki tank, mm, przez którego tarczę strasznie ciężko się przebić. Dodatkowo ma broń, która ma spory zasięg. No Jezu, musnąłem go tylko. Dobra, ginie! Oj! Dobra, i piękne będzie przekucie, pięćset sześćdziesiąt osiem, nieźle. Dobra, czekajmy na przedmioty. Z niego chyba wypadnie Penetrating Sword, czyli ten miecz penetratora. Mhm, i teraz zobaczymy, kto na mnie się rzuci pierwszy. Czy ta łuczniczka? Tak, tak, tak. Oj! Cholera, zobaczcie, strasznie szybkie strzały. Bardzo szybkie, nieporównywalnie. E, ta prędkość jest naprawdę nieporównywalna do tych, e, które, do których się przyzwyczailiśmy e, przez te normalne moby. Chodź tutaj do mnie, tanku, nie chcę z wami na, e, we dwójkę tutaj walczyć, ani na dystans, bo to będzie pewna śmierć. Dobra. Jezu! Dodatkowo ten z tarczą jest w stanie bardzo łatwo e, uszkodzić nasz ekwipunek. Naprawdę, ja nie wiem, w jaki on sposób to robi, ale właśnie w tym momencie ja uszkadzam swój ekwipunek. Nie wiem, czy to zależy właśnie od tego dźwięku, czy co, ale... Jezu! Ale naprawdę trzeba uważać, bo mm, on jest w stanie nam to zrobić, dlatego lepiej mieć zawsze jakiś ekwipunek zamienny. Piękne przekucie, połowa zdrowia. Jeszcze raz, myślę, że to powinno wystarczyć, mhm, bo tak raczej się nie przebijemy. No właśnie. I teraz będzie przekucie. I dziękujemy. Bardzo. Jesteś już zabity. szesnaście tysięcy ponad dusz. No i nie możemy nic z niego podnieść. Zobaczymy sobie, co tam jest, bo ja nie pamiętam, szczerze mówiąc, czy to jego broń wypada, czy może zbroja. Hmm, coś cięższego. Najwidoczniej. Mm, Mako to mogę chyba wywalić. No pięć i pół. Raczej go nie będę używać i tak. Dobra. A Storm Ruler mi się przyda. Cały czas nie mogę tego podnieść? Cholera, co to jest? Ubierzmy może pierścień w takim razie, który mi umożliwi. Dobra, zobaczymy teraz. O, Tower Shield. O Jezu, tego się nie spodziewałem. Tower Shield, czyli ta tarcza, którą ostatnio nawet podnosiliśmy tam w podziemiach. Raczej z niej też nie będziemy korzystać sobie, no ale jak już podniosłem, no to już ją sobie zostawię. Jezu, Jezu, Jezu! Na razie ona jest jak najbardziej niebezpieczna z tych wszystkich, z którymi na razie walczyliśmy. Dobra, chodź tutaj. Cholera. Najgorzej teraz jej się przebić przez blok, ale spróbujmy. O, teraz! Idealnie! Zaspamujmy ją na śmierć w takim razie. Pięknie dała mi się złapać. I jeszcze jeden strzał. O, kurde, nie sądziłem, że jest w stanie się uwolnić od tego. Ostatni strzał i jesteś moja. Dziękuję bardzo.
E, czekamy na przedmioty, to chyba będzie łuk. A tą tarczę wywalę, wiecie co? Dlatego, że ten łuk bardziej mi się przyda. A w dodatku będę miał więcej miejsca w ekwipunku na jakieś skarby w tej lokacji. A tak bym musiał się bawić i mieć problemy, żebym co chwilę wywalał coś. Tu mamy chyba skarb, no właśnie, o tym mówiłem, dokładnie. Jednak dobrze zapamiętałem. No, kamień, żeby stać się człowiekiem. Mam nadzieję, że nie będę musiał się stawać. Czemu to tak zawsze <laughs> jest? Dokładnie, zawsze musi być jakaś taka brama w y, Demon's Souls, gdzie nie można pójść, a jesteśmy ciekawi, co tam by się za nią znajdowało. Fajny komentarz. A, mogłem właściwie tę wiadomość ocenić, ale dobra, nieważne. O, mamy jaszczurkę, żeby tylko mi nie uciekła. Jesteś moja, co się śmiejesz ze mnie? Już giniesz. Trzeba uważać, bo tam jest sporo czerwonych rycerzy. O właśnie, już jeden do nas idzie. Pięknie. Podnieśmy w takim razie sobie materiały. A, to taki zwyczajny. To myślę, że damy radę, że to nie będzie jakiś wielki problem. No, chociaż sporo życia ma. Dobra. Full Moon Grassy, aż cztery. Miła farma, miła. Eee, I tak, tutaj pamiętam, że... O właśnie, będzie jakiś łucznik. Do niego zaraz dojdziemy i za plecami będziemy mieli asasyna. Już tam zeskakiwał tam właśnie. Tylko dobijmy jeszcze kusznika. Mhm. Jezu, Jezu, Jezu. No podejdź tutaj. <laughs> Nie uciekaj. Chodź tutaj, tak się dorwę. E, zawisł w powietrzu. <laughs> Ciekawe, czy jakbym go tak zostawił... Wo, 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 wo. Ciekawe, czy jakbym go tak zostawił na dłuższy czas, czy on by tam yy, tak spadał w nieskończoność? Bo tak chyba mi się wydaje, że tak trochę się zbugował. No ale nieważne. Mm, dobra, chodźmy sobie teraz do góry. Mm, tutaj będziemy mieli kolejnego czerwonookiego rycerza, dlatego ustawię sobie jakieś może jeszcze najlepsze trawy do leczenia, bo tych normalnych to mam dosyć sporo, ale le, wiecie, lepiej dla, dla bezpieczeństwa mieć ich zawsze więcej ustawionych. Pięknie. I teraz moja kolej. Jezu! Nie, nie, nie! Dobra, już myślałem, że zginę i że nie przeżyję tego upadku. Dobrze, dobrze, chodź tutaj do mnie, czerwonooki. Nie, zły atak! R dwa miał być. Cholera, cholera, cholera. Dobra, cofajmy się. Spokojnie się uleczę. Na szczęście on o tym też nie pomyślał. Bo on chyba ma taką możliwość, żeby się uleczyć. Znowu zły atak. Cholera. Dobra! Piękne ścięcie w locie. sześć full moon grassów. Super! To już dziesięć na takich dwóch rycerzach. Zobaczcie, jak tutaj szybko się naprawdę farmi. Ja to zawsze podkreślam, bo to jest naprawdę bardzo fajne miejsce, żeby właśnie na czerwonookich rycerzach sobie farmić. I co my tutaj mamy? Aha, cutscenkę w takim razie ja się wyciszę.
No i mamy smoka, który będzie nam towarzyszyć przez cały ten level praktycznie. Mhm. Dobra, poczekam, aż on zwęgli tego grubasa tam i spali go. Żebyśmy mogli sobie już w spokoju przebiec, a przy okazji trochę dusz zgarnę zawsze. Czemu nie? Dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Tarcza, tarcza, tarcza. O Jezu! Dobra, cała stamina, ale nie jest źle. Jestem w stanie to zblokować, więc zablokujmy się jeszcze raz. Super. Dobrze. Cofnijmy się w takim razie, żeby mnie po plecach nie spalił ogniem. Dobra, no myślę, że mogę sobie w tym miejscu zaczekać jeszcze raz i przetrwać jeszcze jeden atak. Podnieśmy się tutaj skarby, no i możemy już to sobie w takim razie e, przebiec. W takim razie... O Jezu, Jezu, Jezu! Dobra. Podnieśmy sobie tylko trawę do leczenia. No i raszujemy. Przebiegniemy to, myślę. Bez problemów jakichś większych, dokładnie. No mamy na jaszczurkę, to sobie ją sprzątniemy. Zdobędę zawsze jakieś materiały do ulepszenia. Super. I może jeszcze się uleczymy, póki mamy taką okazję. Cholera, najlepszą trawą się uleczyłem. Chciałem zmienić, dobra. Zamuliłem trochę. O, tu mamy smoka. Fajnie, jakbyśmy mogli z nim walczyć właśnie w tym miejscu, ale niestety, zobaczcie, nawet jak się skradamy, nie mamy takiej możliwości. On jest strasznie czujny, mimo że na nas się nie patrzył. Przelatują tutaj i w tym momencie moglibyśmy z nim sobie też walczyć, jakbyśmy mieli jakiś łuk czy coś i również byśmy nie zabili Biora, czyli tego tam śpiącego rycerza. Właściwie to, to wszystko to jest tak słabsze, więc ja to wywalę. Dobra. Tutaj właśnie byśmy mogli sobie do, do niego naparzać z łuku lub z magii. I Bior by nam pomagał, bo on ma kuszę. A tak to możemy jedynie to przeraszować sobie. Dobra, podnieśmy skarby. Okej. O Jezu! Jezu, dobra, tego się nie spodziewałem. Myślałem, że będę w stanie to zblokować. Cofnijmy się, cofnijmy się! Dobra, tu już mnie ogień nie jest w stanie dosięgnąć. Więc się uleczmy spokojnie. Tu już jest bardziej hardkorowo, bo mnie trochę z góry atakuje, dlatego nie jestem w stanie się zblokować. Dobra, tu jest bezpieczne miejsce. Dobra, podniesiemy sobie skarby. Chyba mnie nie trafi. Cholera, jednak tak. Dobra, uleczmy się, uleczmy się, bo już nie zdąży uciec. Nie, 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 nie! Bez zmiany życia stracona trawa, dobra. Cofajmy się, cofajmy się. Dobra. Okej, już nie będę ryzykować dla głupich skarbów w taki sposób tutaj, bo jak zginę, to już będę mógł się na pewno pożegnać z odblokowaniem tamtej lokacji w pierwszej boletarii, właściwie w pierwszym poziomie. Dobra, ale tutaj sobie mogę podnieść, bo to jest po drodze. <laughs> Czemu nie? I tutaj tak samo mogę podnieść. Legendarna to jest prawie dziesięć, to jest chyba dziesięć tysięcy dusz. No i nic, tutaj mamy, jak widzicie, Ostrawę siedzącego na schodach i teraz będzie bardzo fajny motyw, dlatego ja się oczywiście wyciszam.
Oh, it's you, is it? My father is up above. Well, what's left of him anyway.
He's transformed into a fiendish demon. I began this quest in a search for truth, but it seems I was a fool to even try. Please, kill my father. In his degenerated state, he can only bring peril to the lands. This key fits the Boletaria Mausoleum. Inside the mausoleum are my father's two swords, Soulbrand and Demonbrand. Use them to bring an end to this madness.
Jednak Ostrawa nie dał rady, popełnił samobójstwo. Ale to nie jest ostatni raz, kiedy się z nim widzimy, bo już za chwilę będziemy musieli z nim walczyć, właściwie z jego mm, fantomem, z jego jakby duchem. Dobra, w takim razie ja będę chciał go tak zabić, żeby on mi nie spadł tam na dół, bo bym musiał wtedy grę załadować jeszcze raz, żeby zdobyć jego przedmioty, które nawet takie złe nie są. Dobra, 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 przekujmy go. Cholera, miałem okazję ładną. Nie, nie, nie! Spokojnie, spokojnie. Znając jego możliwości, to on sam może spaść. Dobra, dobra, mogę go zaspamować sobie. Ale najpierw się uleczę, dla bezpieczeństwa oczywiście. No, jego obrażenia, wiecie co, wcale aż takie słabe to nie są. No, ale to nie zmienia faktu, że... A! A już bym go tak ładnie dobił. Co nie zmienia faktu, że jego obrażenia może wcale duże aż takie nie są, ale wcale małe też nie i dosyć szybko atakuje, więc jest dosyć niebezpieczny. dwanaście tysięcy, mamy jego miecz, jego tarczę, super. Nie wiem, czy będę z nich korzystać, na pewno nie teraz. Eee, I słuchajcie, co teraz mamy przed sobą? Ostatnią windę, która jest zasilana mm, demonami ręcznie. Właśnie w taki sposób to się mniej więcej prezentuje. Dosyć ciekawe rozwiązanie, myślę. Eee, naprawdę, no, dosyć pomysłowe. One tam są chyba łańcuchami przywiązane do tego tutaj, co my pociągnęliśmy, do tej dźwigni. I one po prostu wiedzą, że to jest znak, żeby wciągnąć swojego pana, czyli króla na górę, ponieważ teraz już zmierzamy bezpośrednio do Allanta. Już na samej górze, jak już wjedziemy tylko, będziemy mieli Allanta, dlatego przygotujmy się oczywiście. Myślę, że mogę sobie... Mm, a nie mogę pierścienia zdjąć? No dobra, no to nie będę go zmieniać, bo on tutaj raczej jakimś żywiołem nie atakuje, z tego co pamiętam. Tutaj, dobra, broń jest ustawiona. No w takim razie nie potrzebuję żadnych zmian, nie jestem gotowy na walkę. Muszę tylko uważać, żeby nie dać mu się złapać w ten czar, w ten jego atak, który wysysa soul level, ponieważ jest on dosyć szybki i łatwo dać się mu trafić. Dobra, brama się już otworzyła. Przechodzimy przez foga. No, przejdź przez foga. Dobra. Ja się oczywiście wyciszam, bo teraz będzie cutscenka.
I oto właśnie Allant. Specjalnie go zostawiłem sobie, a nie pokonałem go od razu po penetratorze, bo są bardzo silny i mam nadzieję, że teraz będę już gotowy, żeby stawić mu czoła. Zobaczymy. Muszę przypomnieć sobie wszystkie jego ataki. Są one dosyć szybkie, z tego co tam kojarzę. No właśnie, no właśnie! Jezu, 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 Jezu! Nie! <laughs> Nie! Jednak jestem cały czas, cały czas za słaby. To był właśnie atak, który wysysa level. Nieważne. Dobra, w takim razie teraz będzie krótkie cięcie. Dobrze, postanowiłem jednak, że zainwestuję sobie trochę w Vitality i chciałem, żebyście to widzieli. Okej, tak mniej więcej się prezentują teraz moje statystyki. W takim razie kolejne będzie cięcie. I widzimy się oczywiście na bossie, chyba że po drodze wydarzy się coś yy, bardzo interesującego. W takim razie widzimy się za sekundę. Jezu! Nie, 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 nie! Cholera! Nie! Dobra. <laughs> Kurde. Zespamowali mnie. Dobrze, postanowiłem, że to jednak nagram, bo chcę odzyskać duszę. Jezu! I znowu mamy zadymę. Czerwonookiego rycerza przeraszowałem, to był chyba mój błąd. Jezu! Dokładnie. To był wielki błąd. Eee, dobra, w takim razie teraz będzie cięcie i mam nadzieję, że się już będziemy widzieć na bossie. Jezu, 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 Jezu! Ile życia! Dobra, dobra, uleczyłem się. Pięknie. Smok mnie spali. Albo tego grubasa. Dobra, uleczmy się białą trawą. Jezu! Odczep się, daj mi spokój. Dobra, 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 dobra. Nie wiem, o co chodzi, nie wiem, nie wiem, co się dzieje w ogóle. Ale wiem, że się muszę uleczyć. Dobra, dobra. Zblokujmy się. Dobra. Okej, już powinno być w porządku. O Jezu! <laughs> Jaka akcja, znowu myślałem, że umrę. Ale na szczęście tym razem tak się nie stało. Dobra, wiecie co? Ja to zostawię już e, nagranie w takim razie w spokoju. E, I sobie dojdziemy normalnie do bossa, ponieważ myślę, że to może być coś jeszcze tutaj ciekawego, <laughs> skoro tyle razy ginąłem. No, już uciekaj ode mnie. Wiem, że się mnie boisz na pewno. Okej. A jeśli zginę, bo coś czuję, że na tym smoku zginę. Naprawdę, coś czuję, że na tym smoku zginę. Jeśli zginę, to po prostu będzie znaczyło, że muszę odpocząć sobie na chwilę od Demon's Souls i zrobię sobie krótką przerwę. Dobra, cofnę się tutaj, bo to jest zbyt niebezpieczne, żeby tam się leczyć. Okej. To już chyba mogę, więc skonsumujmy najsłabszą trawę. Jeszcze może kawałeczek życia się przydać. No i będziemy biec sobie stąd. Dobra, teraz na prawo. Olać te skarby wszystkie cholerne. Jezu! Dlaczego? Nie, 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 nie! Dobrze, jesteśmy ponownie przy smoku, już po krótszej przerwie takiej. E, myślę, że jestem w miarę wypoczęty. Zobaczymy, czy teraz uda mi się to przebiec, czy może smok mnie zabije i znowu się wkurzę. Dobra, chodźmy na prawo. Oczywiście zostawmy ten skarb.
Dobra. O, idealnie. Tutaj trochę dalej trzeba było na prawo skręcić. Tak trochę od lewej na środek do prawej strony. Dobra, wiecie co, ja jednak zrobię może to cięcie, żeby już nie zadłużać specjalnie. Tak to widzieliście, Ostrawa tutaj się już nie pojawi oczywiście, więc, więc, więc będzie cięcie i widzimy się przed fogiem. Dobrze, już jesteśmy przed fogiem. Zrobiłem sobie troszeczkę porządek w ekwipunku, jadąc tutaj tą windą do góry i postanowiłem, że wezmę jak broń w dwie ręce, zdejmę oczywiście tarczę, żeby robić jeszcze szybsze przewroty i zobaczymy, jak mi pójdzie. Bo zobaczyłem, że na moim ostatnim filmie właśnie też miałem broń w dwóch łapach, więc zobaczymy. Postawię bardziej na przewroty. Mam nadzieję, że jakoś ogarnę to. Dobra, pięknie. Trzy, po trzysta, jeden strzał nie jest źle. Tylko musimy być bardzo ostrożni, cierpliwi i myślę, że wtedy powinno nam się udać. Oczywiście mam nadzieję, że mnie tylko tym gównem nie trafi, bo to jest właśnie ten atak. Zobaczcie, jak on jeszcze do przodu idzie. Takie komando. Na szczęście ten atak. Jezu! Dobra, na boki. Trzeba zapamiętać. Trzeba zapamiętać, że zawsze na bok od Allanta trzeba iść. Dobra. Na prawo. Super. Pamiętam, jak z nim pierwszy raz walczyłem, to była po prostu masakra. Jezu! Atak obszarowy! Przewroty do tyłu, żeby jak najszybciej się oddalić. Okej, okej. Odwróciłem się plecami, jakby mnie trafiło, to by mnie sprzątnął ten atak. No ale nic, na szczęście tak się nie stało. Piękny unik. Muszę trochę częściej go bić niż tylko... Jezu! Nie! <laughs> Jakim cudem! <laughs> Jakim cudem ja uniknąłem tego ataku, to był cud jakiś. Dobra, nie będę już tutaj się sępić na dwa ataki. No chyba, że będzie naprawdę bezpieczna okazja, ale teraz miałem szczęście i gra mnie uratowała. Nie wiem, jakim cudem on mnie nie trafił. Powinien. Dobra, szarża. Spokojnie, uderzmy go sobie. Jezu, Jezu, Jezu. I znowu atak obszarowy. Jak on tutaj spamuje cholernie. No ale już troszeczkę z życia mu zjechaliśmy. Wcale to nie jest za dużo, no ale trawy myślę, że mi powinno starczyć spokojnie. Nie ma jej co oczywiście też oszczędzać. Mamy również jeszcze te inne. Jezu! Tam farmić to i tak jest mało czasu. Z dziesięć minut już mamy. Boże, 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 Boże. Dobra. Tak więc za każdym razem, kiedy on mnie trafi, to będę się leczyć. Już naprawdę nie chcę oszczędzać tego życia, bo potem wiem, że mogę w jakiś głupi sposób przez jakieś oszczędności niepotrzebne zginąć. A trafi tak to już mi nie, nie zwróci, jak yy, odrodzę się. Dobra, ten atak to jest tylko formalność, żeby uniknąć. Gorzej zdecydowanie jest z tym wysysaniem życia. Te obszarowe również są w miarę wolne. No, ta szarża również jest całkiem niebezpieczna, chociaż ładnie mi nawet idzie teraz. Jezu! Dobra, fajne combo. Na szczęście nie, nie dałem się złapać w to. Co to jest? Yy, nie kojarzę tego ataku. Pewnie jakiś rzadki? Nie. Hmm, jak już sobie przypomniał o ataku, to teraz spamować będzie.
Jezu! Właśnie to kombo, prawie się dałem mu złapać w to. I tak a propos. Jezu, Jezu, błąd, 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 może mnie trafić. Dobra, jednak nie, za wolno to robi. Yy, tak a propos, już połowę życia mu zjechałem, nawet ładnie mi idzie. Musicie przyznać, wow. Zdecydowanie lepiej mieć chyba miecz w dwóch łapach na tym bossie i robić przewroty, niż liczyć na jakieś bloki. Jezu, nie! Dobra. Gdybym tak zrobił przewrót i wskoczył pod rękę, to by było niezbyt przyjemne. Bym się zadręczył tym, że straciłem kilka soul leveli i kilkaset tysięcy dusz. No może kilkadziesiąt tysięcy. Znowu? Spamuję. Wyobraźcie sobie, jakby was raz tak złapał. Tracicie trzy levele, yy, wstajecie i was złapie znowu i tracicie na przykład dwa levele. <laughs> I, i tracili, straciliście łącznie pięć leveli i macie jakieś tam, no sto pięćdziesiąt tysięcy yy, dusz w dupie. To już nawet nagroda za tego bossa w postaci dusz nie będzie wystarczająca, żeby odrobić tą stratę. Nie, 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 nie! Jezu, znowu jaki fuks! Jak to było możliwe? <laughs> Dobra, nie wiem. Ostatnie dwa strzały tak obstawiam, że on powinien wytrzymać. I to już powinno być po nim, dokładnie. Jeszcze jeden strzał, żeby tylko mnie nie wyssał na koniec niczego. Nie! Kurde, kurde, kurde. Atak obszarowy, nie, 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 bo mnie zabije. Dobra, raszujmy, nie pozwolimy tego zrobić. I giń! Jest! Pięknie, dobrze, że zdecydowałem się to zrobić, bo nie wiem, czy, by, czy bym przetrwał ten atak, czy bym mnie zabił. Na szczęście się udało, teraz będzie jakaś przemowa, więc ja się oczywiście na chwilę wyciszę, ale okażmy swoją radość oczywiście. Jest! Udało się <laughs> pokonać Allanta, który wcale takim prostym bossem nie jest. Dobra, teraz będzie taka przemowa jakby, więc oczywiście się na chwilę wyciszę.
How did you defeat my precious demon? No human has an appetite for souls such as you. The rest is up to the old one. If it is to be, then you shall be beckoned.
Okej, w takim razie cofnijmy się do Nexusa. sto cztery tysiące dusz. Będzie co inwestować zdecydowanie. Ehm, I tak, słuchajcie, co by teraz sobie zrobić? Mamy taką możliwość, żeby mm, iść już do ostatniej krainy, albo nie, nie. W następnym odcinku będzie specjalna walka z takim jakby bossem, takim mini bossem właściwie, bo nie ma paska zdrowia na dole, nie jest on obowiązkowy, ale jest to najpotężniejszy przeciwnik w całym Demon's Souls, tak więc w następnym odcinku będzie epicka walka z królem yy, Doranem. To naprawdę was zapraszam, bo warto to obejrzeć. Dobra, ubierzmy sobie tarczę. No i zainwestujmy oczywiście w statystyki, te wszystkie dusze, jakie mamy. Niech będzie może Endurance. Dobra. Ja tego dwa razy mogłem. W takim razie... Yy, o, jeszcze użyjmy sobie tą duszę oczywiście. Z Allanta, sześćdziesiąt tysięcy dusz, nie jest źle. I dajmy sobie teraz jeszcze w Endurance'a dwa razy. Pięknie. W takim razie teraz możemy sobie... Wiesz, mam dziewięćdziesiąt... A, dobra. <laughs> nie, nie zaliczyłem po prostu dusz. Mam szesnaście tysięcy, myślałem, że dziewięćdziesiąt tysięcy.
Who are you?
I don't remember anything.
O, cóż za szkoda. <laughs> Myślę, że on niedługo tutaj zniknie. Ale nic, tak czy inaczej, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam do oceniania tego materiału, komentowania. Cześć, pozdrawiam, do usłyszenia, trzymajcie się, na razie, cześć!